Dzisiaj, czyli 29 przychodzi trzecia przesyłka z Trabantem, w której jest trzeci prezent, czyli przez niektórych wyczekiwany ten śrubokręt i cztery numery, czyli od numeru piątego już będziemy dostawać po cztery numery. Co prawda nie ma tego chyba nigdzie na stronie, ale wydawało mi się, że do tam 10 czy 15 będziemy dostawać po dwa i dopiero później po cztery. Tutaj, no, wielkie zaskoczenie, że dostałem paczkę z czterema numerami. Przygotowałem sobie to, co składaliśmy w poprzednim odcinku, czyli tą całą płytę podwoziową. Ona jest tak w tych, no, była tak zabezpieczona, bo trzymałem to w kartoniku. Prezent już sobie wyciągnąłem z kartonika, no i zajmiemy się numerem szóstym i numerem siódmym. Dużo tu skręcania nie będzie, dlatego po dwa w jednym odcinku. Ja sobie to zaraz rozpakuję. A najpierw zobaczymy sobie prezent. Czekajcie. Jeszcze sobie chciałem sprawdzić, czy mam to dobrze zamknięte. I zaraz sobie porównamy do tego zestawu, który gdzieś tam ja kiedyś kupiłem, bo są łudząco podobne, końcówki są dosłownie takie same. I ta przedłużka jest taka sama. Jak zobaczyłem to w takim kartoniku, który jest jeszcze tu brudny, to nawet nie chciałem tego rozpakowywać i pomyślałem, że to straszny chłam i byłem lekko zawiedzony. Czasem kartonik sobie odłożymy. W pierwszej przesyłce dostawaliśmy ten magnes. W drugiej był ten pojemnik na śrubki, więc pierwszy i drugi prezent naprawdę mega, ten trzeci też mnie pozytywnie zaskoczył. Jest 6 razy w środku 36 końcówek. Co prawda do numeru siódmego i tak jest śrubokręt, który jest oznaczony chyba PH0 albo PH1. Ja sobie tylko zobaczę. Niestety tak naprawdę interesujące nas to mogą być co najwyżej tutaj. O, tym można na przykład odkręcić podstawki z samochodów PRL tą końcówką. A nas tak naprawdę tutaj interesować będzie Ten już będzie na pewno za gruby. Kurczę, niech mi złapie fokus na te końcówki. Ja sobie go wyciągnę. Ja sobie wyciągłem też te końcówki, które są krzyżykowe. Jest PH0, PH2.0, 2.0 i PH3.0. I ja poprzednie numery skręcałem już śrubokrętem PH0, więc myślę, że wszystkie trzy się nadadzą. Włożę to z powrotem. Co do samej rączki, ona jest naprawdę fajna. Przedłużka jest raczej mało interesująca, jest magnetyczna, więc te końcówki nie wypadają. Że ja to odłożę z powrotem. Jedną ręką się to dość trudno robi. Dobra. W ogóle nie trzeba nic tu robić, tylko jak się zamknie i przesunie to, że ja chyba w drugą stronę przesunąć trzeba. No jedną ręką jest to bardzo trudno zrobić. O, teraz się zatrzasnęło. One się same chowają po przesunięciu. Same się podnoszą. Ten element tutaj jest gumowy. Jakość wykonania na razie oceniam bardzo dobrze. Ta końcówka w porównaniu do tej, co ja mam. Kiedyś wam mówiłem, że kupiłem to, bo potrzebowałem do czegoś. To nie było kupowane do modeli. Podobny design, podobna końcówka, bardzo podobna przedłużka. Więc trochę tych końcówek już będę miał. Ta też jest gumowana, ale myślę, że to będzie lepiej leżało w dłoni, ale po skręceniu jednego tych czterech numerów, które teraz otrzymaliśmy, to wam powiem, jak się tym skręca. To nie jest odkręcane w żaden sposób. Przynajmniej tak mi się wydaje. Więc prezent naprawdę świetny. Żeby do każdej kolekcji były takie prezenty, to byłbym bardzo zadowolony. Na razie, no nawet nie będę tego zamykał. Tylko odłożę sobie na bok. Ja sobie już rozpakowałem te dwa numery. Elementów jeszcze nie rozpakowałem, bo je sobie na razie odłożymy. Zaglądniemy sobie do gazetek. W numerze szóstym będziemy przykręcać do płyty podłogowej jej tylnią część a w numerze siódmym będą nadkola. Będą przednie nadkola. Czekajcie.
Nie, jednak będą w numerze 7 będą tylnie nadkola. Zaglądniemy sobie do gazetki. W gazetce mamy tak, jeden element, 4 śrubki, 3 będą wykorzystane. Na pierwszej stronie oczywiście spis treści, instrukcja. Czy gazetka ma mniej stron? Musiał sobie, nie, ma tyle samo stron co każda inna poprzednia. Później mamy artykuł o Trabancie. Jakiś artykuł o jego kolekcjonerach. W sumie o, są cztery do tego, cztery strony. Cztery strony artykułu o kolekcjonerach Trabantów. Już w którymś numerze była podobna tabelka, gdzie pokazywałem wam pas przedni właśnie z nadkolami, ile tam jest rdzy. Tu jest kolejny raz jest właśnie o korozji w Trabancie i tu jest nie autograf, tylko tu jest artykuł o mydełku for you. Ja tych czasów niestety nie pamiętam, może ktoś z was, widząc po statystykach, moje materiały z Trabanta trafiają do wiekowo grupy 25, to chyba tam 30 lat, a dla porównania Dodge trafia do 24 roku życia do ludzi, więc może wy jeszcze to pamiętacie. Ja nie mam na temat tego zielonego pojęcia nic. No i na ostatniej stronie jest, co będzie w numerze 7, do którego sobie od razu właśnie zaglądniemy. W numerze 7, no to zaraz jak zobaczymy sobie elementy. W numerze 7 mamy tylnie nadkola, śrubokręt, instrukcja czysta, przejrzysta, jak to w Hachette. Tak to będzie wyglądało po tych dwóch numerach. Tu jest jakiś artykuł o jakiejś firmie z NRD, ale to jest po niemiecku, więc tego nie przeczytam nawet.
Aha, to jest nadal dział Historia Trabanta. Tu widzę jakąś tam Audi. Jakiś stary motocykl. Sukcesy i porażki. August Horch. Horch. Nie mam pojęcia, jak to powiedzieć. To jest chyba założyciel Audi. Znaczy, tu jest tak w artykule, ja to nie wiem. Nie przepadam za tą marką. Tu mam artykuł o motocyklach, o narodzinach dwusuwa. O, tutaj w tej gazetce jest nie o karosji w Trabancie, tylko o niemieckim rynku samochodowym przed wojną. No i na ostatniej stronie jest artykuł o nostalgii. To akurat jest o... I też również tego niestety nie kojarzę, więc nie mogę wam nic powiedzieć na ten temat, ale może któryś z was używał takich perfumów. Czekajcie. Niech mi złapie tylko fokus. Można sobie zastopować i przeczytać. Że może ktoś jeszcze je kojarzy. Tak samo może któryś z was kojarzy to mydło z numeru 6 z artykułu w Nostalgii. No i na ostatniej stronie standardowo, co znajdziemy w numerze 8. W numerze 8 będzie ściana komory silnika, regulator i inne detale komory silnika. Cztery takie drobne detale. Widzę jakiś przewód, pęseta. Ja rozpakuję elementy i sobie je zobaczymy. <clears throat> Zanim jeszcze rozpakuję, tylnia płyta w takiej tacce, tutaj w takim większym kawałku plastiku nadkola. No i wspomniany wcześniej śrubokręt, który wydaje się być bardzo fajny i mieć taką fajną końcówkę. No i zestaw śrubek. Śrubki zapakowane standardowo w ten woreczek. Można używać trzech sztuk, są dodane cztery. Tak wam pokażę. Ale to się dobrze trzyma. Teraz nie wiem, która strona będzie gdzieś tam, powiedzmy, dnem bagażnika. Ale na przykład Tutaj w sumie obydwie są takie tak sobie. Czekaj, odbiję wam tak światło, żebyście widzieli, jak ten odlew jest zrobiony. Ja zaczynam się martwić o karoserię i o elementy, które będą widoczne. Chyba że to jest model w skali 1 do 8 i tak jest dokładnie robiony, że odtwarzają wżery na podłodze i w konserwacji. To sobie odłożymy. Ładnie pasuje. Mam standardowo 10% baterii. Będziemy sobie wyciągać, chociaż o, ale ładnie wykonane. To już jest element, który będzie widoczny prawdopodobnie z komory. Może nie z komory silnika, bo to są tylnie nadkola. Ale to są tylnie nadkola. Nie wiem, czy one będą widoczne w środku, raczej wątpię. Ale są ładnie, ładnie polakierowane. Możecie sobie zobaczyć, nie ma na tym żadnej wady czy skazy. Ale to, jak one są wykończone od środka, to jest po prostu coś genialnego. Naprawdę bardzo fajne w dotyku. Nie możecie tego zobaczyć, ale no jak na element metalowy, takim czarnym macie, naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Mega mi się podoba. Ale mi szkoda kłaść ich na tego. Czekajcie, sobie wezmę tego. Włożę je do tego plastiku. Wyciągniemy sobie jeszcze drugie. No tutaj się zrobiła im mała morka. I tu widać, że coś jest, ale no wykończenie nadkoli naprawdę jest bardzo fajne. W ogóle Trabant ma bardzo tego, bardzo... Nie, tego na pewno nie będzie widoczne, bo jest lewa i prawa strona chyba tego. No jest, lewa strona jest na nadkolu wbita. Element dość ciężki. Nie mam do czego porównać, jest dość gruby, to ma z 3 albo 4 mm spokojnie. Trzyma na pewno. Aha, czekajcie, bo... Aha, zająłem się elementami, ale nie wyciągłem śrubokręta. On ma nawet na sobie jakieś oznaczenie, tylko nie chce mi złapać fokusa. Nie wiem, jakby oznaczenie S2, coś takiego. Sama końcówka.
Śrubki oczywiście. Czy one są inne od tych w płycie podłogowej? Tak, są krótsze, więc żeby ich nie pomieszać, ja je odłożę. I sobie wyciągniemy któryś ze śrubokrętów, który do tej pory mieliśmy. Ten jest dużo drobniejszy. Ten jest dużo drobniejszy od tego. Jego nie będę używał, albo przykręcę nim jedną śrubkę, żeby zobaczyć, jak się nim przykręca, tylko będę używał po prostu tego z prezentu, co dodali. Ustawić jakiś remont płytę. Jeden z najprostszych i najbardziej przyjemnych numerów, jakie chyba do tej pory składałem. Co do samej płyty podwoziowej, no nie da się jej źle przykręcić, bo zwyczajnie nie będzie pasować. Chciałem ją tu przypasować. Są trzy otwory. Przykręcamy ją do wszystkich trzech. Dopiero teraz zaczyna mieć pogląd. Czekajcie, ja sobie przyłożę rękę moją. Zobaczcie, w porównaniu do mojej ręki, jakie to jest wielkie. Zmieniłem trochę ustawienie światła w telefonie. Co do samych nadkoli, przykręcane obydwie pary po trzy śrubki. Odwrotnie też ich nie da się zamontować. Największym jest hitem to, że być może dopiero to zobaczę na nagraniu, ale zwyczajnie tak jakbym zgubił jedną śrubkę, albo jakbym zgubił nawet dwie, bo powinny mi dwie, albo chociaż przynajmniej jedna zostać, a nie została, a mi nawet jednej zabrakło i widzieliście, tam próbowałem dobierać z tych od Trabanta, w końcu wziąłem sobie śrubkę z Dodge'a. Co mogę powiedzieć? Obawiałem się, że te trzy śrubki to będzie trochę za mało, żeby utrzymać to wszystko jakoś. W pewnym momencie pojawiła się, jak widzieliście, szmatka. Co do samego śrubokrętu, jest naprawdę dobry. Jest wręcz czuć, że to jest śrubokręt do tych śrubek. Naprawdę czuć, że on jest do nich. Bardzo dobrze się nim skręcało. Użyłem szmatki dlatego, że nie twierdzę, że zawieszenie jest liche w Trabancie, Ale po prostu z jednym kołem tutaj tymi elementami takimi, no nie chciałem jakichś tam naprężeń niepotrzebnych na nie generować. Pomimo tych tylko trzech śrubek w takim typie połączenia, że tutaj na krawędzi się to sztywno trzymało, właśnie z tej płyty podwoziowej została mi jedna śrubka. Sobie ją opisałem, sobie ją od razu wrzucę do pojemnika. Nadkola tylko to wszystko, no się popisałem markerem. Nadkola tylko to wszystko spięły w całość. Jest naprawdę fajnie. Jednak będziemy do tego bardzo dużo elementów dalej przykręcać, więc fajnie, jeśli ta płyta jest, fajnie jak ta płyta jest, że tak powiem, sztywnym naprawdę z elementem, to się nic nie rusza, to wszystko pasuje do siebie. Co do tego śrubokrętu, obiecuję wykorzystać, znaczy prezentu, obiecuję go wykorzystać w następnych dwóch numerach i skręcać właśnie nim je. O czym chciałem jeszcze powiedzieć, zanim się pożegnam, bo tutaj nie ma nic za bardzo. Nie wiem, czy tak powinno być, ale widzicie? Nie, czekajcie, ja jeszcze mogę przykręcić kawałek. Ja jeszcze przykręcę kawałek. Tutaj w tym miejscu, nie dość, że jest szpara. Znaczy mi ta szpara absolutnie nie przeszkadza, ja mam zasłonię koła, nie ma problemu. Tutaj jeszcze zaraz ją wykręcę, przegwintuję i przykręcę. Dlaczego się tak wydarzyło i dlaczego tu jest taka szpara i to nie doszło i w ogóle, a się wydawało, że wszystko jest mocno dokręcone. No, ponieważ wkręcałem to na pałę zamiast wykorzystać metodę, o której sam zrobiłem poradnik. Tu macie gdzieś u góry link do niego. Poprawię to, mam nadzieję, że to wszystko dojdzie. O Jezu, ale ciężko tym operować. Tu wygląda to o niebo lepiej, choć ta szpara też tu występuje. Czekajcie. Słyszycie? Muszę wyczaić, gdzie to klika. Też w tym samym miejscu. Też jest niedokręcone. Ale dałem dupy. Hop. O, też jest niedokręcona. Po obydwu stronach. Ja to zaraz poprawię. A co do tych szpar, zwracam na to uwagę dlatego, że o ile to nie jest teraz problem, że tam jest szpara, która ma z 2 mm albo 3, tylko nie chcę, żebym składać, o Jezu, to nieszczęsne jedno koło. Nie chcę, żeby później przy składaniu reszty modelu okazało się, że nie będę mógł spasować karoserii albo jakichś innych elementów, będą szpary i nie będę mógł tego wszystkiego podociągać. Więc dlatego staram się teraz przykładać do tego taką uwagę. Już jestem po małych poprawkach, próbowałem to poprawić. I w sumie mało to dało.
Co dobra rączka, to dobra rączka, naprawdę dobrze się nim wkręca. Za Chiny mi nie złapie na niego końcówki. Końcówka wygląda bardzo dobrze, pomimo tego, że się naprawdę mocno siłowałem z nimi. Ja na razie to tak zostawię. Szpara jest nadal. Nie będę tego ruszał, bo tam już mam praktycznie, mam tak zjechany łepek w niej, że prawdopodobnie zaraz dojdzie do sytuacji, że nie będę mógł tego wcale odkręcić w razie takiej potrzeby. Ja po prostu poczekam, jak będzie się rozwijała sytuacja, będę patrzył na grupie, jak to skręcałem inni, jak to wygląda u innych. To jest mój pierwszy model, ja po prostu nie wiem, jak to powinno wyglądać. Jeśli będę widział, że inni zrobili to jakoś inaczej, to to zwyczajnie poprawię. Jak inni nie będą mieli szpary, a ja będę miał, to albo będę próbował podmienić śrubki na jakieś z Fiata albo Dodge'a, albo po prostu zeszlifuję tą śrubkę tak, żeby to dociągnąć. Chociaż zacząłem się zastanawiać, czy po prostu to nie jest tak zrobione, że... Bo tutaj, czekajcie, albo ewentualnie będę szlifował te słupeczki, do których przykręcamy, bo z tej strony, czekajcie, z tej strony to idzie zobaczyć? Z tej strony, jak widzicie, to idealnie przylega. Mocowania leżą na słupeczkach, a tu jest szpara. A to wszystko jest naprawdę tak sztywne. Jak podnosiłem tą płytę podłogową bez tych nadkoli, to poczułem, że jednak to nie jest takie sztywne na tych trzech śrubeczkach i one naprawdę spinają to wszystko w całość. To było na tyle w tych dwóch numerach. Ja Was zapraszam do kolejnych dwóch, czyli do 8 i 9 i też do innych serii na tym kanale, do subskrypcji i do komentowania. No i oczywiście do dania lajka. A ja tylko odkładam te elementy i zabieram się za to, co będziemy składać w numerze 8, czyli będzie to ściana grodziowa. A w numerze 9 jest dalszy element tej ściany, dolny, czyli prawdopodobnie montowany tu. Ale nie wiem, czy... Nie, raczej nie będziemy tego przykręcać do nadwozia, bo nie mam za bardzo do czego z przodu. To było na wszystko. Ja się z wami żegnam. Cześć.